Michał Krawczyk, Radio RSC. Zapraszam Państwa na audycję Gość Dnia, a dziś miałem przyjemność porozmawiać z Waldemarem Janusem, dyrektorem Zespołu Szkół Zawodowych nr 1 w Skierniewicach oraz Andrzejem Milczarkiem, absolwentem technikum budowlanego klasy trzeciej TB, rocznika 74. Stulecie, 102-lecie szkoły budowlanki już za nami. Natomiast teraz zbliża się 50-lecie ukończenia technikum budowlanego i zdania matury właśnie przez pana rocznik. I wiąże się to również z specjalnym jubileuszem, ze specjalnym wydarzeniem. Może zacznijmy od tego, dlaczego akurat ta klasa i ten rocznik.
No bo ta klasa i ten rocznik od samego początku była najbardziej klasą zintegrowaną. Wiele przedsięwzięć już jak byliśmy tylko uczniami w technikum, udawało nam się realizować takich, których innym no, trochę gorzej wychodziło. Tak? My byliśmy właściwie wszędzie, w każdej działalności, w zespole pieśni i tańca, w Związku Harcerstwa. Jeździliśmy po tych sławetnych wtedy wakacyjnych budowach, takich jak Frombork, Solina, czy z zespołem pieśni i tańca po okolicznych miejscowościach. Działaliśmy prężnie w lekkiej atletyce. No nie, no to jest kryształ, jak mówię, albo klejnot w koronie wtedy ta nasza klasa była i ja mówię, byłem dumny z tego, że wówczas trafiliśmy na wspaniałego wychowawcę, inżyniera Jerzego Strączyńskiego, który tak dbał o nas praktycznie jak ojciec ze swoje dzieci i zabiegał zawsze, żeby nam się krzywda nie działa. Podciągał nasze średnie, zabiegał o to, żebyśmy dostawali stypendium. No nie zawsze się udawało te najwyższe, ale takie, które pozwalało nam, ówczesnym uczniom, no, na jakąś stabilną egzystencję i radość z tej nauki, bo przecież czerpaliśmy korzyść, nie dość, że wiedza, ale jeszcze finanse.
Czyli można śmiało powiedzieć, że była to klasa, był to rocznik wyjątkowy ze względu na ilość.
Tak, bo my jeszcze, a zapomniałem, bo my poprzedzaliśmy, nasze technikum poprzedzała dwuletnia zawodówka, więc my już żeśmy sobie jakiś kolektyw robiliśmy w zawodówce, tak? 2 lata praktyki mając specjalistyczne, tak? Później po zdaniu egzaminów już do techników, no to już ten kolektyw skrystalizował się.
I przez te 50 lat cały czas Państwo utrzymywali kontakt, utrzymują cały czas i
To znaczy prawie tak, jak powiedziałem, no, były cykliczne spotkania. O, tutaj muszę pozdrowić Zbigniewa Kultysa, bo gdyby nie Zbyszek Kultys, to my chyba dzisiaj byśmy też i tego jubileuszu nie robili. To on wyszedł z pomysłem właśnie takich cyklicznych spotkań praktycznie corocznych. On był motorem całego naszego życia kolektywnego. Dzisiaj mu zdrowie trochę nie dopisuje i nie może się angażować aż na tyle w ten jubileusz naszego 50-lecia, ale sercem i pomysłami jest z nami, więc Zbychu, pozdrawiam cię szczególnie.
Panie dyrektorze, zapytam o genezę wydarzenia. Jak to wyglądało, jak w ogóle, jak to się zaczęło i jak ten pomysł, ta współpraca panów się zawiązała?
To zaczęło się wszystko jeszcze przed stuleciem, ponieważ jak doskonale wiemy, była pandemia i to stulecie zostało jakby przekładane z roku na rok. I wtedy była taka inspiracja, pamiętam, to było 2 lata temu, tak? Przyszedł pan właśnie tutaj wspomniany przez pana Andrzeja, Zbigniew Kultys z panem
Tadeuszem Markusem.
Tadeuszem Markusem i oni jakby taki dali sump, tak, że chcieliby to stulecie, żeby się odbyło i wtedy Rada Pedagogiczna podchwyciła ten pomysł już tak na poważnie razem z prezydentem, wówczas wiceprezydentem Skierniewic Jarosławem Chęcielewskim, nomen omen też absolwentem budowlanki. I wtedy to stulecie takiego nabrało rozpędu i myślę, że wszystko się elegancko udało. I wtedy, jak pan tutaj Andrzej powiedział, też taka przewijała się już w trakcie tego stulecia ta myśl o tej maturze z 74 roku. I tutaj to już chyba to się zaczęło nawet w zeszłym roku, tak po tej gali, która tam w Polonezie się odbyła i takie pierwsze przedsięwzięcie. Przyjąłem to z taką bardzo, bardzo chętnie, dlatego że sam też, ja jestem absolwentem liceum, ale też robimy sobie takie spotkania praktycznie coroczne, więc to jest bardzo cenne, bardzo takie pozytywne, że możemy poznać bardziej jakby historię szkoły. Ja przygotowując to stulecie, czy potem wcześniej było 95-lecie, to nawet wtedy dopiero wychodzi jakich wspaniałych absolwentów budowlanka ma i ma się czym, powiedzmy sobie, pochwalić. Także ten temat został podjęty, były spotkania robocze, na którym to zostało wszystko planowane i myślę, że tak jak to stulecie się udało, także myślę, że ta oczywiście skromniejsza uroczystość ze względu na to, że to jest tylko, odnosi się do jednej klasy, ale myślę, że też będzie udana i jak i tutaj rozmawiamy, to klasa ufundowała, który już nawiasem mówiąc tak wstępnie stoi taki piękny obelisk w postaci polnego dużego kamienia. Tu będzie tam, wtedy będzie odsłonięcie tablicy, także to też będzie jakby przypominało nam o tej wyjątkowej klasie, bo to jest rok 74, a pierwsza matura w Zespole Szkół Zawodowych numer 1, wtedy jeszcze to nie był zespół, bo zespół powstał w 1973 roku, to wtedy tak naprawdę w Zespole Szkół Zawodowych numer 1, jak mówię, to był 1973 rok, w zeszłym roku było 50 lat, to ta rzeczywiście matura 74 roku była pierwszą maturą w tej strukturze organizacyjnej, którą teraz szkoła obecnie funkcjonuje, bo tak naprawdę pierwsza matura, wtedy jeszcze nie w zespole, odbyła się w 1970 roku. Także to jest taki zbieg ciekawych okoliczności.
Tak, i to wydarzenie, które już 7 czerwca się odbędzie, to nie tylko powrót do przyszłości dla jednej klasy, ale też swego rodzaju połączenie pokoleń.
No właśnie taki zamysł, przyznam się panu redaktorowi, że nam przyświecał, żeby z jednej strony była to jakaś retrospekcja, wspomnienie przeszłości, tak, ale dla przyszłych pokoleń, dla przyszłych absolwentów, obojętnie jaki kierunek w zespole szkół, żeby byli dumni, żeby się ubogacali tymi wydarzeniami naszymi historycznymi tych dziadków, że jednak warto do tej szkoły było przyjść, skończyć jakiś kierunek, tak, i ustawić się do życia. Jestem dumny z tej szkoły, bo oglądałem wiele pracowni już, które są one. Oczywiście, że każda jest tam, ma jakieś potrzeby, tak, ale szkoła jest fajna. A podobają mi się dzieciaki, a szczególnie kreacje, które teraz noszą, to są takie dla mnie z jednej strony troszkę śmiesznawe, ale z drugiej strony pokazujemy, jak można być wolnym, wspaniale się rozwijać, uczyć, a grono pedagogiczne i dyrekcja jeszcze wspiera tą młodzież, żeby jak najlepiej korzystali z wiedzy.
Ten jubileusz 50-lecia, tak, to jest okazja do tego, aby pokazać młodzieży, że szkoła ma wspaniałych absolwentów. Te jubileusze wszystkie, które były już za nami, teraz ten obecny, nawet mi jako dyrektorowi daje dużo takiej satysfakcji, dlatego że naprawdę to są ludzie, jak mówimy teraz tutaj o pana Andrzeju czy jego kolegach, to są ludzie, którzy odnieśli sukces, którzy odnieśli sukces życiowy, którzy działają, większość z nich działa w budownictwie, tak, mają swoje firmy, które bardzo dobrze prosperują i to jest przykład dla tych obecnych, powiedzmy, uczniów.
W sektorze budowy. Nie bać się.
Tak, nie bać się, że naprawdę szkoła, nasza szkoła, ta budowlanka, tak, no, wykształciła wielu wspaniałych, wspaniałych ludzi, tutaj mówię i żołnierzach, i generałach, prawda, i architektach, i nawet księżach.
Na i księżach nawet.
Także to jest takie dosyć ciekawe, także
Skorzystaliśmy z uprzejmości Rady Pedagogicznej, pedagogów, tak, żeby też zachęcić młodzież klas aktualnych, które by zechciały w tej biesiadzie naszej, czy naszym w ogóle tym jubileuszu, skorzystać z tego i uczestniczyć. Nie zamykamy przed nikim drogi. Drzwi są otwarte. Dobrze by było, żeby było Jak najwięcej chętnych, ale rozumiemy, to jest piątek, 7 czerwca, to jest taki dzień przedweekendowy, gdzie wielu sobie już tam planuje albo planowało spędzenie różnych form czasu. Niemniej jednak dla nas trzeciej TB, rocznik 74, 7 czerwca to jest ten rok, dzień, miesiąc, który nam przypomina tamten czas sprzed 50 lat.
Powiem tak, że mogę tu podziękować klasie, bo to jest w ponad stuletniej historii szkoły, tak? To jest takie pierwsze wydarzenie, które upamiętnia taką, powiedzmy, okrągłą rocznicę. Póki co w stuletniej, ponad stuletniej historii szkoły jeszcze 50-lecia, czy nawet i innej rocznicy, taka rocznica nie została, powiedzmy sobie, upamiętniona. Także tutaj też ukłony w stronę tutaj pana Andrzeja i pozostałych kolegów, że taki piękny obelisk na terenie szkoły powstanie i będzie zawsze przypominał o tejże klasie.
Powróćmy do tematu samego wydarzenia. Prosiłbym panów, żeby przedstawili panowie program.
Przed szkołą odsłaniamy obelisk, kamień symboliczny na pamiątkę nie tylko naszą, ale tych wszystkich absolwentów, którzy i po nas kończyli, bądź w przyszłości będą kończyli tą szkołę, żeby właśnie mogli sobie czasami spojrzeć ukradkiem na ten kamień i wspomnieć, zadać sobie nawet pytanie, co nam przyświecało i dlaczego na taki właśnie gest wielki się zdobyliśmy, żeby tej szkole postawić taki monument, tak? Po tym pomniku no idziemy do sali gimnastycznej albo świetlicy, tam będzie uroczystość odznaczenia sztandaru, nadania kilku odznaczeń wszystkim kolegom i dyrekcji za prace, które były wykonane w zorganizowaniu właśnie tego jubileuszu. Będzie część artystyczno-słowno-muzyczna w wykonaniu młodzieży szkolnej, która tylko myślę, że jeszcze łezki w naszych oczach wyzwoli, bo też będzie historyczne sprawdzenie obecności listy uczniów klasy trzeciej TB, wspomnienie o tych, których nie ma z nami, już nie będzie, wspomnienie naszego wspaniałego, mówię, wychowawcy Jerzego Strączyńskiego. Będziemy mieli kilka albo kilkanaście roll-upów, na których będą różne fotografie, wspomnienia, reminiscencje z 50 lat. Później po tej części słowno-muzycznej przechodzimy właśnie do lokalu Finezja, gdzie tutaj mamy dużą życzliwość kierownictwa lokalu do działalności. Właśnie tu żeśmy wymyślili, że będzie część kabaretowo-rozrywkowa, gdzie przyjeżdżają znani wokaliści małżeństwo Spychalskich, które poprowadzi, wzbogaci humorem, satyrą Rysio Robaczewski. Także będzie to dużo radości, śmiechu i rozrywki, nim oczywiście usiądziemy do dania głównego, a po którym zaczniemy śpiewać, tańczyć i wspominać z rozrzewnieniem niektóre wydarzenia, które utkwiły nam głęboko przez te 50 lat.
To już koniec dzisiejszej audycji Gość Dnia. Przypomnę, że miałem przyjemność rozmawiać z Waldemarem Janusem, dyrektorem Zespołu Szkół Zawodowych nr 1 w Skierniewicach, a także Andrzejem Milczarkiem, absolwentem Technikum Budowlanego klasy trzeciej TB, rocznika 74. Do usłyszenia.